Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie porozmawiamy o kurze rasy greenshell, która znajduje się tutaj. Zaświecę wam. No i opowiem wam dzisiaj właśnie o tej rasie. Więc co, zapraszam do oglądania. <clears throat> No to zaczynajmy. Rasa kury greenshell, jaką tutaj widzicie, znosi zielone jajka. Jest to dosyć popularna kura, y, oczywiście nioska. Jest bardzo y, ceniona ze względu na, y, na swoje jaja, jeśli można to tak powiedzieć. Y, no po prostu na, no na jajka, nie? No to tak, pochodzenie tej kury, czyli greenshell, y, wyhodowano ją w Japonii. Y, wprowadzono, wprowadzono ją na rynek między y, między oś, tysiąc, nie, między osiemdziesiątym, tysiąc osiemset, <clears throat> czekajcie, nie pamiętam, yy, pod koniec dwudziestego wieku na pewno. Yy, wygląd yy, właśnie tej kurki. O, cyk, tutaj wam poświecę na nią. Yy, wygląd właśnie tej kurki, jest ona średniej wielkości. Yy, zazwyczaj ma takie właśnie jasno-brązowe, złociste piórka, jak tutaj widzicie. O, ej, nie dziob. Um, mają e, charakterystyczną cechę, czyli zieloną barwę skorupy jajka, no od której oczywiście bierze się nazwa greenshell, bo green to jest e, zielony, prawda? Wydajność właśnie tej kurki e, greenshell jest dosyć wysoka. <clears throat> Kurczęta dosyć regularnie znoszą duże ilości jajek. No o jas-, naj, najczęściej jas-, o jasnej skorupie, e, skorupie po prostu. Hodowla e, jest stosunkowo łatwa, tak jak z każdą kurką. Ta oto kurka dobrze radzi sobie w, hmm, jakby to powiedzieć, w różnych warunkach po prostu. Są dosyć y, odporne jak na, y, no, na różne rasy kur, na choroby. Zastosowanie tych kur y, są głównie hodowane na jajka, nie na mięso, gdyż po prostu nie osiągają dużej masy.
Mają y, dobrą wydajność, y, zieloną skorupę, są hodowane w hodowlach komercyjnych, no i też jak y, w moim przypadku w małych y, gospodarstwach domowych. No i co? To by było na tyle właśnie z takiego krótkiego opisu, a teraz wam to streszczę. No i tutaj już muszę przeczytać, bo nie zapamiętałem, więc czytam. Rasa Greenshell jest ceniona przez hodowców ze względu na swoją wydajność jajną i łatwość hodowli, a także charakterystyczną cechę w postaci zielonej skorupy jaj. To jajko jest... Ym, czekajcie, bo już teraz muszę sam, bo tutaj mam tylko tyle tekstu. O. E, więc teraz muszę sam. A, są to jajka bez... Y... Cholera, jak to było? Są to jajka bez cholesterolu, albo nie, po prostu z małym stężeniem cholesterolu, co wpływa na, na zdrowie po prostu osoby, która y, spożywa te jajka. Po prostu może ich zjeść y, tak jakby, no jakby to wam powiedzieć, no może je jeść częściej niż normalnie osoba, która ma problem z cholesterolem. No i po prostu jest bardziej dla niego zalecane oczywiście yy, właśnie to zielone jajko. No <clears throat> tak, tak niestety jest, że tylko zielone mają mniej. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że tym, co by chcieli zacząć hodować właśnie tą oto rasę drobiu, pomogłem. No i co, widzimy się jutro o szesnastej zero zero. Do następnego. No i cześć.